Piąta sesja Rady Miejskiej rozpoczęła się z półgodzinnym opóźnieniem. Powód nie był błahy. Z okazji święta Matki Boskiej Niepokalanej, patronki naszego miasta, Rada Miejska zamówiła mszę świętą w intencji miasta, władz miejskich oraz mieszkańców naszego grodu. Sala obrad nabrała już świątecznego wyglądu dzięki pięknej dwumetrowej choince. Porządek obrad uległ rozszerzeniu o jeden punkt. Na początku radni rozpatrywali celowość przekazania budynku po przedszkolu numer cztery w Wolsztynie Kuratorium Oświaty i Wychowania. Początkowo zamierzano sprzedać ten obiekt, a pieniądze uzyskane ze sprzedaży przeznaczyć na budowę nowej szkoły. W związku z tym, że nie było chętnych do kupna, szkołą zainteresowało się Kuratorium Oświaty, proponując utworzyć w tym miejscu ośrodek szkolno-wychowawczy z internatem. Po burzliwej dyskusji, trwającej aż półtorej godziny, Rada zwykłą większością głosów jedenaście za, jeden przeciw i przy czternastu wstrzymujących się zatwierdziła ustawę przekazania budynku Kuratorium Oświaty z przeznaczeniem na ośrodek szkolno-wychowawczy. Następną sprawą było uchwalenie miejscowego planu ogólnego zagospodarowania przestrzennego miasta Wolsztyna i strefy podmiejskiej oraz programu wykorzystania gruntów rolnych i leśnych przeznaczonych na cele nierolnicze i nieleśne. Problem przedstawiła pani Daria Ziemkowska, omawiając warianty przeprowadzenia obejść drogowych przez Wolsztyn. Podstawą do tego były założenia zatwierdzone przez Radę Miejską i został uzgodniony z zainteresowanymi organami administracji rządowej oraz właści- właściwymi organami podległymi ministrowi spraw wewnętrznych. Uchwała ta została podjęta jednogłośnie. Następnie doktor Mirosław Berliński, dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej w Wolsztynie, poinformował Radę o stanie lecznictwa otwartego na terenie miasta i gminy. Wolsztyńskie Towarzystwo Kulturalne złożyło wniosek do, dotyczący nadania odznaczenia Zasłużony dla ziemi wolsztyńskiej pani Ewie Kumoch, emerytowanej nauczycielce wielce zasłużonej dla wolsztyńskiej oświaty zarówno w okresie przedwojennym, konspiracji, jak i po wojnie. Kolejne dwa punkty dotyczyły wprowadzenia zmian w budżecie. Osoby zainteresowane mogą zapoznać się z tymi uchwałami w siedzibie Rady. Następnie określono wysokość sumy, do której Zarząd Miejski może samodzielnie zaciągać zobowiązania. Ustalono kwotę czterech miliardów złotych. Punkty siódmy, ósmy i dziewiąty dotyczyły spraw związanych z nabyciem przez gminę nieruchomości i zamiany nieruchomości oraz oddania w użytkowanie wieczyste w formie przetargu nieruchomości położonych w Obrze i stanowiących mienie komunalne gminy. Następnie burmistrz Jan Koziołek zdał sprawozdanie zarządu z prac w okresie międzysesyjnym. Jedną z wielu decyzji zarządu było odwołanie spełnionej funkcji dyrektora muzeum, w związku z czym dyrektor Piotr Krajewski wygłosił oświadczenie, które będzie ogłoszone w lokalnej prasie. Sesja po wnioskach i interpretacjach radnych zakończyła się o godzinie osiemnastej.
No i ewentualnie, jeżeli dyrektor naszej szkoły specjalnej będzie miał ochotę zabrać głos, to również serdecznie zapraszam. I tych Państwa w związku z tym w przedszkolach była dostateczna ilość miejsca, aby umieścić wszystkich chętnych do korzystania z opieki przedszkolnej. W związku z powyższym.